Adam Kowalski.
Miło mi.
Otwarcie gali F E N czterdzieści pięć jest już za nami. Jesteś po swojej pierwszej walce dla F E N-u, o ile się nie mylę. No i wygrywasz. Jakie to uczucie?
E, tak, dokładnie. Jest to moja pierwsza walka dla organizacji Fight Exclusive Night. E, emocje super, jakby ja zawsze e, do każdej gali, nieważne czy to jest gala jakaś tam lokalna, czy jakaś większa, tak jak F E N, e, gdzie dostałem super okazję. E, staram się e, podchodzić do tego w ten sam sposób, przygotowuję się jak najlepiej potrafię, no i traktuję każdą walkę e, poważnie, nie, nieważne kto by to był.
Czułeś ciosy swojego przeciwnika?
E, szczerze mówiąc, e, nie do końca, nie wiem czy po mnie widać, bo jeszcze nawet nie zdążyłem się w lustrze obejrzeć. E, nie czułem, żebym jakiśkolwiek cios taki mocniejszy przyjął. E, co mu muszę przyznać, e, kopnięcia miał e, dosyć solidne, takie e, odczuwalne, no ale jakby w trakcie samej walki nie robiło to jakiegoś większego na mnie wrażenia.
Chyba dobrze widziałem w narożniku Szymon Bońkowski.
E, tak, no Szymon Bąkowski i Paweł Derelacz, e, to jest taki duet, który mnie prowadzi e, w olsztyńskim Arachionie, tak więc z nimi byłem w narożniku.
Ostatnie słowa Szymona do ciebie przed walką?
E, żebym zrobił swoje i pracował po prostu tak, jak e, to potrafię najlepiej.
To jeszcze o te przygotowania podpytam, czy to były przygotowania bardziej pod kątem motorycznym, czyli siłownia, cardio, czy bardziej pod kątem technicznym, stricte pod M M A, stójka, parter?
E, ja jestem zawodnikiem kompletnym, staram się przygotowywać e, w każdej płaszczyźnie, trenuję i, i stójkę, i sam boks, kickboxing, zapasy, jiu-jitsu, wywodzę się z taekwondo olimpijskiego, przygotowanie motoryczne robię na sali z moimi trenerami w Arachonie, jak i również e, mam trenerów od przygotowania motorycznego, Arkadiusz Żukowski i e, tutaj mam jeszcze, Boże jedyny, duo z Reharmonii, Kamil Iwańczyk, jakbym mógł zapomnieć, e, fizjoterapeuta Asi Jędrzejczyk, który też pomaga tam zawsze e, mi w razie co.
Gala F E N czterdzieści pięć jest, ale dobiegnie niedługo końca. Gala F E N czterdzieści sześć jest ogłoszona siedemnastego czerwca w Ostródzie. Nie wiem, jak wyglądają twoje sprawy kontraktowe. Czy jeszcze zamierzasz się w tym roku pojawić w organizacji Fight Exclusive Night?
Jeżeli organizacja i włodarze będą chcieli mnie zobaczyć na karcie i, i, i kibice, to jak najbardziej ja jestem gotowy na ten moment. Nie mam żadnej, żadnych jakichś jaśniejszych celów. Ja też jestem z tych zawodników, którzy jakoś daleko nie wybiegają w przyszłość. Chcę po prostu bić się na dobrych galach i dawać dobre walki.
To jak byś ocenił to organizacyjnie wszystko, co tutaj się dzieje, no bo ty pierwszy raz walczysz na tak dużej gali, jaką jest F E N, od jeden do dziesięciu.
Myślę, że ciężko tak ubrać w jakąś skalę, ale na pewno jest to bardzo wysoki poziom. Do tych gal, co się biłem na, na, do tej pory, no to nie ma, że tak powiem, porównania, więc myślę, że wysoka ocena.
Kogo pozdrawiamy na koniec?
Chciałem podziękować wszystkim moim sponsorom, którzy e, przede wszystkim wspierają mnie w przygotowaniach. E, tutaj, Boże, żebym nikogo nie zapomniał, Novo Travel, M-Track, AdCube, e, Reharmonia, Smart Smoke, Warmiński Zakątek, Przedszkole Śmieszek, Mówiłem MyLabs, M-Track. Mam nadzieję, że wszyscy z tyłu są moi sponsorzy, tak więc jakby ktoś nie zdążył zobaczyć. Więc im dziękuję oczywiście wszystkim moim kibicom, którzy przyjechali mnie wspierać, no i oczywiście najbliższym.
A ja tobie dziękuję za ten wywiad.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.